Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FC 25. W dzisiejszym odcinku kończymy ligę weekendową, ale postanowiłem, że sprzedam swojego napastnika Didiera Drogby, którego kupiłem w poprzednim odcinku wczorajszym i dzisiaj kupimy sobie najlepszego złotego napastnika, czyli oczywiście Kyliana Mbappe. Także Kylian Mbappe za 870 tysięcy właśnie w tym momencie próbuję go kupić, udało się kupić 870 tysięcy. No trzeba nim po prostu zagrać w tej grze, jeszcze nim nie grałem, także dzisiaj go wytestujemy. Także obecnie ma bilans FUT Champions 4-6, jest naprawdę tragedia, jeżeli chodzi o gameplay. Mam do rozegrania jeszcze 5 spotkań, także mam nadzieję, że Kylian Mbappe mi w tym pomoże. Właśnie czymś takim sobie grałem, ale no wrzućmy tutaj Kyliana Mbappe. No i słuchajcie, przejdźmy teraz do pierwszego spotkania FUT Champions. No ekipy pierwszego rywala sobie nie zobaczymy niestety. Ale słuchajcie, no Kylian Mbappe właśnie w tym momencie przebiegł całe boisko i strzelił bramkę w pierwszej minucie spotkania, także myślę, że będzie dobrym napastnikiem. Teraz Cole Palmer, zobaczmy, Cole Palmer, prawa noga, no było blisko. No niestety Smith tego nie przejęła. Piękne podanie do Mbappe, Mbappe, no prawie druga bramka. Piękne podanie do Mbappe, Mbappe, no dawaj, dawaj kolego. No i Kyle Walker przebiegł całe boisko, zobaczmy, co przeciwnik wykombinuje, podał jeszcze do Pele, ale <laughs> brawo Frankie. I teraz nie ma Walkera i Palmer, Palmer się rozpędza, słuchajcie, co zrobi Palmer? Podanie jeszcze do Mbappe i Mbappe, Mbappe, prawa noga, mamy drugą bramkę tego zawodnika, no to jest napastnik, którego myślę, że potrzebowaliśmy. Oj, bardzo niedobrze. Mbappe to będzie bramka, słuchajcie, tak jak myślałem, 2-1. Bo to jest taki Mbappe, on zrobił tego Mbappe z SBC, ale świr. Oj, Kylian Mbappe podanie do Smith, Smith mu jeszcze odegrać, to może być hat-trick w debiucie, no było blisko. Vinicius Junior, pięknie Thuram, dawaj, ale odbierz mu piłkę, no. Oj, Kylian Mbappe, <laughs> no i to jest, słuchajcie, hat-trick w debiucie. Niesamowita sprawa. To może być jego kolejna bramka, przepraszam bardzo, ale ten Alisson tak dobrze broni. O, ale piękne rozegranie, no ale Alisson. Ale podanie do Mbappe, brawo Thuram. Jeszcze Zidane w polu karnym, podanie do Smith, Smith. To musiała być bramka 4-1. Niewiarygodne to jest i Cole Palmer nie trafia w bramkę, poważnie? O, ale podanie od Palmera i Kylian Mbappe, no nie. Ale jeszcze Palmer to przejął i uderzmy, Alisson to jeszcze odbija, jakiś wylewik, coś. Jeszcze Smith. O Jezu, przepraszam do tego gola naprawdę, ale muszę takie coś strzelać, no bo już taki mam bilans, że to jest hit. O Jezu, to odejście Kyliana Mbappe to jest coś wspaniałego, naprawdę, 6-1. O, ale podanie od Smith i dawaj Mbappe, Mbappe, Trivelka, co to było za uderzenie? Ale jest gol. Kolejne podanie do Mbappe, słuchajcie, Mbappe przed nim Kompany, zobaczmy, Mbappe w polu karnym, może fineska, Alisson broni. Piękne podanie od Frankiego i Palmer po długim słupku, ale Alisson jak się wyciągnął. Jeszcze Zidane z power shot, <laughs> od łba Varana się odbija. Kylian Mbappe, o Jezu, jakby to wpadło. Oj Mbappe, oj Mbappe, jeszcze lobikiem. 8-1, absolutna dewastacja Kyliana Mbappe. No i mamy rage quit, nie dziwię się wcale. Kylian w tym meczu strzelił 6 bramek, zanotował jedną asystę, także naprawdę jak na debiut bardzo fajnie. Przechodzimy teraz do następnego spotkania. Ekipy kolejnego rywala sobie również nie zobaczymy.
I Mbappe, prawa noga, niesamowita karta. I Smith swoją drogą też jest naprawdę bardzo fajna i lobikiem nie ma. I kolejna sytuacja, po rzucie rożnym Kyliana Mbappe to jest kolejna bramka. Oj, oj, to też będzie bramka Williams Jr. Zidane może Trivelka, Buffon. Oj, to będzie kolejna bramka Williamsa, słupek. Dobra, i Palmer, prawa noga, pięknie, 3-1. Oj, Gareth Bale, 3-2. Oj, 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 dawaj Thuram, nie trafia w bramkę Williams. Ole piękne podanie od Cancelo i zobaczmy Cole Palmer, Cole Palmer, lewa noga, mamy 4-2. Olise przed sytuacją będzie szukał raczej fineski, brawo Saliba. Ole dobre podanie do Smith, brawo Jaszyn. Brąz, wrzutka do Smith i dawaj Smith, no Bowie? No to było. No jakim cudem tutaj nie było spalonego Olise. A to jest ten Olise, fajnie. Smith super przejęcie, uderzenie, no za słabe to było. Ole podanie od Palmera idealne było, ale Maldini szybszy od Mbappe. Super podanie od Mbappe i Palmer lewa noga od słupeczka, pięknie. Dobra, słuchajcie, Mbappe przejął piłeczkę, jeszcze elastiku, pokręćmy się trochę, prawa noga, to będzie bramka. I może Rolą Blom jeszcze strzeli sobie brameczkę, zobaczmy, Rolą Blom, <laughs> ale petarda, co jest? Nie, no po prostu ten Buffon, nie mam pojęcia, co on w tym momencie zrobił, ale jest bramka kolejna. Udało się odblokować ewolucję Thurama i dzięki temu otrzymuje on 99 driblingu na swojej karcie. No dobry środkowy obrońca, muszę przyznać. Nic ciekawego w SBC się nie pojawiło, więc po prostu skończmy tą ligę weekendową. Ekipy kolejnego rywala również sobie nie zobaczymy. Oj, bardzo niedobrze, Dembele, prawa noga. Oj, pięknie Mbappe, pięknie Mbappe, ale za mocno sobie wypuściłem. Ole, piękne podanie od Palmera i proszę cię Mbappe, tym razem musisz to... Nie no, na czerwonym jakiś Guli Malalo, no Simeo. <laughs> Dobrze, Mbappe i po krótkim słupku, boczna siatka tylko. Dobre podanie od Palmera i Kylian Mbappe, niestety na spalonym. Dawaj Thuram, dogonisz tego Bale'a, o Jezusie, No niestety, słuchajcie, pomyliłem się tym Jaszynem, ale dobrze się przesunąłem. Dobra, Smith, proszę cię, Smith, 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 po krótkim słupku, pięknie. Super podanie od Smith i Kylian Mbappe, Kylian Mbappe po krótkim słupku, pięknie. O Jezu, no nie, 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 dobrze. Piękne przejęcie od Smith, podajmy jeszcze do Mbappe, o ja. To jest właśnie ten Kylian Mbappe, nie? Dobra, słuchajcie, to będzie kolejna sytuacja, Mbappe, pięknie i Trivelka nie trafia w bramkę. Ole podanie od pani Smith, dawaj Mbappe, no musisz być szybszy od tego zawodnika Mbappe. Za mocno. <laughs> Nie no, ten Sesko jak teraz wyskoczył, ale Casillas to obronił. Oj, pięknie, pięknie, dawaj Sesko na główkę, no nie.
Sesko się utrzymał i słupek, dobitka, dawaj, <laughs> tak jest, nie. Ja muszę tego zawodnika kupić na ławkę rezerwowych, on jest wspaniały. Sesko, kolejna sytuacja, Sesko! No Casillas broni. Mamy rage quit, słuchajcie, no nie dziwię się, Sesko absolutnie rozwalił tego gościa. No i jeszcze dwa mecze, wypadałoby je wygrać, żeby mieć player picki z kartami Fantasy FC, zróbmy to. Oczywiście ekipy rywala nie zobaczymy. Ale podanie od Mbappe do Zidana i Zidane lobikiem, nie no, za lekko. No chyba, że Co tu się wydarzyło? Nie no, ten zawodnik naprawdę ma dość mocne odejście, nie wiem, czemu tutaj lobikiem zrobiłem. Oj, to będzie bramka, słuchajcie, najprawdopodobniej, brawo Jaszyn. Buendia, oj, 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 Thuram, ale siatka. Ej, super Smith do Mbappe, Mbappe, jeszcze Palmer, dawaj Smith, no nie. No, czerwona kartka dla Kyle'a Walkera, no nie dziwię się. Słuchajcie, Cole Palmer, praktycznie cała pusta bramka, zobaczmy, nie! Martinez. Linda Caicedo do Mbappe, Mbappe z główki, nie no, tragedia. Smith w polu karnym, fineska, Martinez to obronił, no niewiarygodne. Smith po krótkim słupku i po co się przesuwasz, kolego? O, ale piękne podanie od Kyliana i Palmer, Palmer, Palmer lobikiem, tym razem piłka doleciała do bramki, mamy 3-1. I czy to będzie rage quit? Przeciwnik zakolejkował pauzę, dokładnie tak. No i słuchajcie, teraz najważniejsze spotkanie, gramy tak naprawdę o dwa player picki z gwarantowaną kartą Fantasy FC, więc bez zbędnego przedłużania, póki jestem rozgrzany, zagrajmy to. Pierwszy raz możemy zobaczyć ekipę rywala i powiem wam, że <laughs> chyba nie chciałem tego widzieć, to jest, o matko boska, jest po prostu mega mocna. Smith, ale wrzutka do Kyliana, Kylian przyjęcie i uderz to, uderz to! Spalony, poważnie? O Jezu, oj, to będzie bramka, brawo Jaszyn. Nie, powiem wam, że nie mam pojęcia, w jaki sposób Mbappe to przyjął, ale ja czemu on czegoś takiego nie kończy? To jest Kylian Mbappe i to jest bramka niestety. Daj mi spokój z tym Mbappe, brawo Jaszyn. Piękne podanie do Smith od Zidana, Smith szybszy od Stama i Smith, tak jest! Nie, no nie, no po prostu to jest nie fair, no czemu tak się dzieje? Dobra, Mbappe musisz to strzelić, pięknie, mamy remis. Super rozegranie akcji, po prostu podanie do Mbappe, jeszcze fake shot. I teraz tak jest! Kylian Mbappe, delikatnie, ale Martinez. O, ale podanie do Smith i Smith nie trafia w bramkę, no dlaczego takie coś się dzieje, no? Mohamed Salah, lewa noga, fineska, to musi być gol. Pięknie, Thuram, i dawajcie, dobrze. Palmer do Mbappe, Mbappe delikatnie, nie no, słupek, ale jeszcze Caicedo dobitka, Martinez. No i to będzie czerwona kartka dla Saliby, bardzo fajnie. Dawaj, Sesko nie trafia w bramkę. Sesko, no nie, Cannavaro. Mbappe, Mbappe, proszę cię, Mbappe, lewa noga, pięknie.
Nie, no próbowałem to zablokować, no naprawdę. Dawaj Mbappé. Mbappé nie trafia w bramkę. Ile? Czemu moi napastnicy nie potrafią trafiać w bramkę? Ole podanie, proszę cię, Sesko. Sesko, Nie, nie mam pojęcia, co się dzieje, słuchajcie, co to ma być? Nie, błagam cię, Gyökeres, Gyökeres, to będzie bramka. Nie, nie mam słów do tego spotkania już po prostu. Sesko, przyjęcie, uderzenie, tak jest, w końcu coś wpadło. Nie, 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 po prostu nie, nie, nie wytrzymam. I to będzie, słuchajcie, kolejna bramka Kyliana. O, Przyjaszyn! Nie, no błagam, dobrze, Thuram. Kylian Mbappe po swojemu, no nie. Dobra, Sesko, bądź bohaterem. Bądź bohaterem, Martinez, co? Nie no, powiem wam, słuchajcie, zostałem okradziony, okradziony ze zwycięstwa w tym spotkaniu. Powinienem to wygrać na spokojnie. I Gyökeres, jeszcze brameczka na 7-5. Także tak ostatecznie kończy się ostatnie spotkanie FUT Champions. Totalnie niezasłużona wygrana mojego rywala. Powinienem tutaj z 12 bramek strzelić lekko, tylko moi napastnicy postanowili, że nie będą trafiać w bramkę. Ale ostatecznie z bilansu 4-6 zrobić bilans 8-7 też nie jest najgorzej. Teraz czuję taki straszny niedosyt generalnie, ale może nagrody nam to wynagrodzą jakoś. Zobaczmy, player picki 8-4, 8-5, 8-4 i 84. I w drugim player picku 86, 84, 85, 84. Oczywiście klasyczek player picki bardzo słabo. Pierwszy tot, drugi taki sam. Paczka 10 piłkarzy ocenie 83, paczka wymienna. Mamy chociaż walkout, prawy skrzydłowy z Argentyny Lionel Messi. Słuchajcie, poznałem po sylwetce 20 tysięcy, wow. <laughs> Teraz otwórzmy sobie paczkę z gwarantowaną kartą Fantasy FC. To będzie kobieta, to będzie chyba po raz kolejny ta pani Doom, którą już trafiłem, albo Baba G. No spoko, nie? Teraz paczka 20 piłkarzy ocenie 82 plus bez karty specjalnej. Mamy chociaż walkout. Nie chcę widzieć Martineza, bo przez niego nie wygrałem przed chwilą spotkania, ale przydasz się pod przepałkę. I ostatnia paczka za FUT Champions, paczka z gwarantowaną kartą Fantasy FC. Tym razem mamy już mężczyznę, także zobaczmy SPO z Hiszpanii. La Liga, nie wiem, czy to może być ktoś dobry, tak szczerze. Wygląda jak Dani Olmo, ale to będzie Sunset 88. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co ostatnio udało wam się ciekawego trafić. Słyszymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!